Stworzyliśmy nowy kanał na YouTubie Mocni w Duchu Live tylko do transmisji internetowych. Jeżeli jesteś zainteresowany transmisjami, mocne kazania, msze szarwelowe, pierwsza sobota miesiąca i nowe rzeczy, które będziemy transmitować, to koniecznie subskrybuj ten kanał, klikając dzwoneczek. Wtedy będziesz miał informacje wyłącznie o transmisjach. W opisie tego materiału, który Wam teraz mówię, jest link do nowego kanału Mocni w Duchu. Czemu to zrobiliśmy? Dlatego, że mamy ponad trzy publikacje każdego dnia, a YouTube informuje tylko o trzech nowych publikacjach. Stąd na starym kanale będą wszystkie postprodukcje, wszystkie rekolekcje, teledyski, a na nowym kanale transmisje. Z wyjątkiem mszy o uzdrowienie, która będzie transmitowana na głównym kanale Mocni w Duchu. Kiedy nowy kanał rozpocznie działalność? W momencie, jak uzbieramy na nim dziesięć tysięcy subskrypcji, także Was bardzo serdecznie zapraszam. A zatem przejdź do opisu tego filmu, kliknij link, wchodzimy, subskrybuj, a potem dzwoneczek, żeby być informowanym o wszystkim. Dzięki.